Witam koleżanki i kolegów na otwarciu ósmego Pucharu Pstrąga. Druga edycja w tym roku. Także będziemy zaczynali kolejny dzień rywalizacji bardzo, bardzo efektywnie. Ryby jest jeszcze więcej niż było. Myślę, że zrobimy fajny wynik. Także zaczniemy od przedstawienia komisji sędziowskiej. Sędzią głównym zawodów jest pan Piotr Łopąg. Koledzy sędziowie w kamizelkach pomarańczowych, wszyscy ich rozpoznają. Kolega Krzysiek Jędrzejewski z naszego WKS-u. No i całe grono naszych tutaj współpracowników. Wojtek Kosowski, Kuba Mruk, Adam Matuszak.
26. Patryk Rutkowski.
18.
Dawid Stefański.
Zróbcie z mistrzami wywiad, kurde.
No właśnie, idą do mistrza.
Idziemy do mistrza. Darek Zgnilec.
Tak.
Darku, pokaż, co tam masz w pudełeczku.
Hej, hej. Ja w pudełeczku, tu mam pudełeczko z wirówkami.
Co dzisiaj?
Na jeden zestaw założę sobie wiróweczkę, na jedną wędkę. Kurde, chować się. O, taką tyle tutaj jest. Jest 1,5 grama? 1,5 grama. No.
Pokaż ją do kamery.
Taką.
O, pokaż się, pokazała się.
Dzisiaj fajna pogoda, nie ma dużego wiatru, więc lekkie przynęty.
<laughs> Szydełko. No, dzisiaj nie ma wiatru. Nie ma wiatru dzisiaj, więc będę, kurde, liczył bardziej niż ostatnio na łowienie gumkami. Może się uda lekko i gumkami.
Gramatura 1, 1,5.
No, półtora.
Mhm.
Zobaczymy, jak tam będzie trzeba jeszcze rzucić, czy dalej, czy z bliska trzeba będzie łowić. Ale mam dwa zestawy przygotowane też z gumkami, więc tam w tych późniejszych turkach to skupię się na gumkach.
Super, zadowolony z wylosowanego miejsca?
Jeszcze nie wiem.
<laughs> Pogadamy po zawodach, tak?
<laughs> To się okaże, kurde, to się okaże. No, ja zakładam na jedną wędkę zakładam wahadłówkę, na drugą wirówkę i dwie jeszcze, dwie z gumkami.
Mhm. Powiedz może, jakich wędek używasz, długość, gramatura?
Wiesz co, wędek, to tak prawdę mówiąc, to każda jest inna.
Mhm.
Do żyłki mam wędeczkę 2,05. To jest streeto wędka do 6 gram, wyrzut. Bardzo szybka, jest ekstra fast akcja, bardzo szybka i tutaj to akurat jest konger, tak.
Produkcja kongerowska.
I tutaj zakładam, mam żyłeczkę.
Mhm.
Drugą do żyłeczki to mam taką bardziej kluskowatą wędeczkę, to będę, to jest akurat wędka z pracowni.
To możemy pokazać akcję?
No. O. Super. A na gumki to sobie wziąłem do gumek dwie wklejki z plecionką i to bym dzisiaj chciał wykorzystać jak najbardziej, jak najlepiej.
Wykorzystać. No to życzymy Ci powodzenia.
Mam nadzieję, że się uda. Dzięki panowie.
Połamania.
A, znaczy nie dziękuję. <laughs> Nie dziękuję.
<laughs> Okej. Rafał Wieczorek, przedstawiciel firmy Siek.
Witam cię. Dzień dobry.
Witamy serdecznie. Powiedz nam, jak się dzisiaj przygotowałeś?
Jak się dzisiaj przygotowałem? No, praktycznie to samo co w ubiegłym tygodniu, czyli wiadomo, jakieś gumy, larwy, fish-upy, to na pewno, proszę bardzo, jakieś larwy od Water Kinga.
Mhm.
Mamy jeszcze inne.
To jest z ekstraktem zapachowym.
Tak, tak.
Mhm.
Kilka fish-upów. Oczywiście wszystko mieszam, bo lubię jak cuchną.
Aha, okej.
Proszę bardzo, no ale bez woblerów na pewno też się nie ruszam.
No właśnie, woblery Sieka.
Dziś przygotowaliśmy sobie, zdążyliśmy sobie pomalować kilka nawet. Proszę bardzo. W ubiegłym tygodniu na tą taki kolor nam trafiały się pstrągi, więc pomalowaliśmy sobie kilka twitchy w takim podobnym kolorze.
Czyli dzisiaj stawiasz na Twitch.
Dzisiaj stawiam na twitchy, tak. Na pewno będę łowił na drugiej wędce wahadło, bo na wahadło też brały, że tak powiem, no ale mamy i woblery. Jesteśmy przygotowani dzisiaj lepiej.
Super. Opowiedz coś o kijach, jakich kijów używasz?
Z delfinkiem mam kraga.
Do, jak dobrze pamiętam, chyba do 7 gram. Wędeczka, którą łowię zazwyczaj okonie, ale dziś przestawiliśmy się na pstrągi. Druga wędka to jest trawelek na muchowym blanku St. Croix do 5 gramów. Bardzo fajna, tak, bardziej miękki, bardziej miękki.
Bardziej miękki.
No w ubiegłym tygodniu nie miałem spadów z tego kija, więc wydaje mi się, że dzisiaj będzie równie dobrze.
Rybę trzyma.
Jak w ubiegłym tygodniu, tak. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej.
No to życzymy Ci powodzenia.
Dzięki serdecznie.
Życzymy Ci powodzenia.
Przynęty.
Ostatnia, zdecydowanie ostatnia szansa. Musimy zrobić ich, zdenerwować może. Agresja.
Nie wiem, co ja mam powiedzieć. Powoli, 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 powoli. Ojojoj. Desperation. <laughs> Jezu. O brzeg się zaraz za chwilę zabije.
43?
Łososia udajesz. No patrz. Patrz, patrz, patrz. Co on udaje?
33, tak?
Sędzia ryba.
Kurwa.
O, trafiłeś idealnie.
Łukasz, brawo.
Trzecia ryba. Dobra, numer 27.
Łukasz.
27, ciach.
Podpisz.
Ryba. Numer? 31.
Ale skacze.
Oho. Jesteśmy razem.
Marek Wieczorek. I mamy.
Ryba sędzia.
I mamy.
Pokaż na co.
Słynna pupa.
Pupa. Wszyscy z pupą chodzą. Dobra, mogę.
Po żebereczku jednym dostaje każdy.
Strong chwila dzisiaj.
Prosto się W ręce jakieś te mosiężne.
Dawaj.
40 minut tak siedziałem.
Komisja sędziowska, ostatnie podliczanie.
Wszyscy cali, zdrowi. Wyniki chyba fajne, połowieni, zadowoleni, uśmiechnięci widzę wszyscy. Jak to niektórzy, jak na zawodach. Jedni wygrali, drudzy przegrali. Pogoda dopisała, frekwencja nam dopisała, wszystko było bardzo fajnie. Myślę, że imprezę możemy zaliczyć do udanej chyba.
Nikt się nie wpierdzielił do wody.
Nikt się nie wpierdzielił do wody, wszyscy byli.
Poza Kozłowskim i Masniukiem.
No.
Ale to mało, to dupa, to co najmniej do...
Także przystąpimy teraz do podania wyników. Zaczniemy od 10. miejsca.
Możemy najpierw sponsorów ogłosić. Od 13 zacznijmy.
Od 13, tak.
Nagrodę za 13 miejsce.
Może po kolei tak zaczniemy od 13. miejsca.
Pechowego.
Fundatorem jest
Kuba Mruk.
Kuba Mruk, firma Mandula. Zawsze funduje 13. nagrodę dla pamięci.
Krętlik dałem! Krętlik dałem!
Także
Pamiętam.
I tak.
zapraszamy Kubę do wręczenia nagrody.
13 miejsce, 183,5 punkta, 9 ryb, Dawid Stefański.
Siema.
Brawo!
Brawo!
I tutaj.
Pokaż to. Tablica z wahadłkami i matomiarka.
Dzięki. Brawo, jeszcze raz. Brawo.
Proszę bardzo. Zapraszamy Od Kongera zaczniemy.
I tutaj.
Miejsce dziesiąte. 151,5 punkta, 18 ryb, Krzysztof Misiurski.
I teraz takim drobnym fundatorem, ale dobrym fundatorem jest taki prezent od Marka Sieka, po 3 woblerki dla każdego od 10. miejsca. Gratulujemy każdemu.
Krzychu, gratuluję.
Marek! Marek!
Powinien to właściwie Marek wręczać, no ale...
Marek! To Rafał!
Albo Rafał, dobra, Rafał, chodź już dawał.
Idź.
Miejsce dziewiąte, 139,5 punktu, 11 ryb, Łukasz Krasu.
Gratuluję, Łukasz.
Miejsce ósme, 98,5 punktu, 24 ryby, Łukasz Wawryniuk.
Jak ty to zrobił?
To ten jest tylko
Miejsce siódme, 97 punktów, 14 ryb, Adam Kozłowski.
Wszystkie.
No, Adamie, gratuluję, sprężyłeś się, kurde.
Miejsce szóste, 96,5 punktów, 18 ryb, Sławomir Tyszkiewicz.
Nagroda skromna, ale jest.
Miejsce piąte, 90 punktów, 18 ryb, Mariusz Stodulski.
Oj, Mariucha, nie wziąłem koszulki.
A jaki chory, zobacz, widzisz?
Gratuluję.
Kurde, ja myślałem, że to sędzia.
Uratowany.
No to już Darka zapraszamy.
Miejsce czwarte, 89 punktów, 22 ryby, Ryszard Gut.
Darek. Już nagrody Kongera idą, proszę, proszę bardzo.
Się uczę.
Fundator, nasz sponsor.
Wszystkiego gratulacje. Wszystkiego dobrego i żeby było na następnym. Przynajmniej, żeby było ci problem.
Dzięki bardzo.
Jeszcze będzie?
Ja myślałem, że jestem 11.
Słuchaj, ja ciebie tam sobą na stojąco.
Miejsce trzecie, 88 punktów, 17 ryb, Łukasz Martyniuk.
Proszę bardzo. I następnym fundatorem jest.
Nie no, Łukasz, wszystkiego dobrego.
Miejsce drugie, 81 punktów, 17 ryb, Stefan Nestorowicz.
Raz z tej strony chociaż.
Wyżej, wyżej, Stefan, wyżej.
No i miejsce pierwsze, tutaj niespodzianka. 70 punktów, 37 ryb, Marcin Gałązka.
Brawo! Niespodzianka.
Sponsor główny wręcza nagrodę.
Co wy z tymi pontonami
Katamaran. Katamaran! I jeszcze dyplom za największą ilość ryb. Marcin Gałązka, jak już mówiłem, 37.
Jeszcze raz kolegę poprosimy.
Poczekaj, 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 poczekaj. Mamy tutaj zaległość z tamtych zawodów. Wręczam uroczyście, gratulacje.
Dziękuję pięknie.
Przepraszam. I mamy za ten prezes wręcza.
Obudź się już.
Dziękuję pięknie. Dziękuję.
Chciałem podziękować jeszcze Kasi tutaj Kowalczyk za sponsoring, za pomoc w nagrodach. Także dziękujemy bardzo.
Dziękuję. Miło było.
Jakie przynęty?
Jumo. Przynęty Jumo.
To bez żadnego dyplomu, tak?
Panie, no powinno być coś.
Zapraszam finalistów do zdjęcia, a później wszystkich do zdjęcia. Dobrze? Dobra. Fajnie.
Żeby nie było, że tylko na silniku.
Chwila, tak.
Jak połowiłeś?
Dobrze, 9. miejsce. 24 ryby.
I ile tur zaliczyłeś?
6.
Aha, a uchyliłbyś rąbka tajemnicy, czy wahadłówka, czy jedna gumka?
W pierwsze 4 tury to łowiłem wirującym ogonkiem, Crazy Bugiem.
O, Spinmada?
Tak. A później już oczywiście było rzeźbienie, czyli guma jakaś tam.
A ciężar główki, bo to zawsze widzów...
0,8 grama.
0,8?
0,8, 0,8. Złowiłem jednego ładnego pstrąga, takiego pod 50.
No to taki jest fajny, ale
impreza bardzo fajna.
Czyli co, za rok
Za rok ja już mogę dzisiaj się zapisać. No aby były miejsca. Na za rok to jesteśmy.
No to fajno, to gratuluję serdecznie.
też mi się bardzo podoba. Miła atmosfera, fajni ludzie, dużo
Na luzaku bez niepotrzebnej spiny, tak?
Tak.
Jeden drugiemu pokazuje przynęty.
super, Było naprawdę super.
Fajno.
No.
To do zobaczyska za rok.
No.
Stefan, jak połowiłeś dzisiaj? Bo widziałem, stałem koło ciebie i widziałem, że chyba każdą turkę zaliczyłeś.
No udało się każdą turę zaliczyć, wszystkie 7 zaliczone, lepiej lub gorzej, ale wszystkie zaliczone, każda tura z rybą.
No to gratulacje.
No ale
A powiedziałbyś widzom, czy gumki, czy wahadłówki?
na początku wahadłówki, nie? Ale później już trzeba było się bawić gumkami i delikatnie bardzo prowadzić tę przynętę. To dawało skutek, nie? No, wielu zawodników łowiło gumkami, poziom jest bardzo wyrównany w tej chwili. No, było siedmiu zawodników, sześciu zawodników, którzy zaliczyli wszystkie tury, także bardzo ładnie to wyszło, nie? Wyniki fajne, duże, ciężkie ryby, fajnie się holowało. Widać na zdjęciach na pewno, jak te ryby skakały do góry, przyjemne bardzo.
No i co? Mam nadzieję, że za rok też robicie co najmniej dwie edycje.
Będziemy próbowali jak co roku dwie edycje zrobić, bo to jest szansa na fajne wędkowanie.
No to ja trzymam kciuki, żeby się udało i wierzę, że dla wędkarskiego świata znajdzie się miejsce jak w tym roku.
Myślę, że tak, myślę, że tak. <laughs> Także zapraszamy za rok.
Dobra, dzięki i do zobaczenia za rok. Zwycięzca i to podwójny powie nam i uchyli rąbka tajemnicy naszym widzom, jak trzeba łowić, żeby wygrywać dwa razy pod rząd taką imprezę.
Tego nie wie nikt, jak trzeba łowić. <clears throat> Sorry za mój głos, ale jestem trochę przeziębiony już dosyć długo. <clears throat> No to taktyka przy takim łowieniu to zawsze jest pierwsze trzy tury przeważnie to jest łowienie twardymi przynętami typu błystki, wahadłówki.
Wahadłóweczki?
<clears throat> Nawet jak nie bierze, to się nie zrażać, zawsze trzeba te trzy tury błystkami pokonać. Później ryba, podejrzewam, siada na dnie, bo się chowa i wtedy atakujemy gumami. Gumy tu kolory, myślę, wydaje jasne i ciemne, bo tu chyba ryba kolorów tak naprawdę, kolory są tylko dla nas chyba. Bo jesteśmy tak jak sroki tak naprawdę, bo korzystamy z 3-4 przynęt na zawodach, a mamy skrzynki, nie wiem, tam po paręset sztuk gum, <clears throat> a tak naprawdę się korzysta z 4 maksymalnie. To tyle, no to nie ma reguły na to.
A powiedz, ilu wędek używałeś? Bo tak widziałem, niektórzy mieli po 4, po 3.
Mam 4 wędki, ale używam teraz na zawodach, miałem tutaj 3. Z czego tak naprawdę po trzeciej turze miałem wszystkie w gumach, tylko gramatura główek była inna, bo jak pod wiatr to wiadomo, że trzeba cięższymi główkami.
Aha.
I generalnie ryba jak jest, nie żeruje, jak siedzi na dnie, to po prostu delikatnie postukiwanie szczytówką, kołowroteczkiem delikatnie nadmiar żyłki, czy tam plecionki zwijamy i
A łowisz na plecionkę czy na żyłkę?
na plecionki.
Na plecionkę, ale plecionkę z fluokarbonem, tak?
Plecionki.
Czy...
Tak, tak, fluorokarbon, plecionka, haki bezzadziorowej. To żadnej nie ma, <laughs> nie ma przepisu.
No to co? To jeszcze raz szczerze gratulujemy i wierzę, że widzimy się za rok.
Mam nadzieję, że mnie zapiszą.
<laughs>
<laughs> Super organizacja, dziękuję pięknie. Dzięki piękne.
Do zobaczyska, jeszcze raz gratulacje.
Dzięki śliczne.
A, nie, nie, nie.
Wędkarskie. Mam zacząć pić, rozumiem, tak? Nie wędkować.
Za to, że udało się złowić.
Ja nie wiem, kto wraca, ale wracajcie do nas.
O, nalewka Zdzisława. I nalewka Zdzisława Czokowany. Dziękujemy jeszcze raz.
Dzięki.